KO na wyraźnym prowadzeniu, ale Tusk nie może się cieszyć. Ekspert mówi o bezradności. W czwartek 27 listopada opublikowano wyniki sondażu OKP. W badaniu tym Koalicja Obywatelska zajęła wyraźne pierwsze miejsce i uzyskała 38,01% poparcia. Na drugim miejscu znalazło się Prawo i Sprawiedliwość z wynikiem 27,97%. Próg wyborczy przekroczyły jeszcze tylko Konfederacja i Konfederacja Korony Polskiej, żaden obecny koalicjant KO tego nie dokonał. Taki wynik oznacza, że Donald Tusk jest bezradny, mówi Faktowi politolog profesor Kazimierz Kik. To nie pierwszy sondaż, który wskazuje, że w nowym Sejmie KO może znaleźć się bez swoich aktualnych koalicjantów. Tusk idzie po wygraną, która może oznaczać koniec władzy. Efekt czyszczenia otoczenia politycznego wokół KO. O tym, że brak koalicjanta w Sejmie może odebrać władzę zwycięskiej partii, najlepiej przekonał się Jarosław Kaczyński. W 2023 roku to przecież PiS wygrało wybory parlamentarne, ale partia ta nie znalazła sobie nikogo do współrządzenia, wobec tego większość sejmową zbudowały KO, Polska 2050, PSL i Nowa Lewica. Dzisiaj sondaże wskazują, że jedynie Nowa Lewica może myśleć o przekroczeniu progu 5%, czyli wyniku, który gwarantuje miejsce w Sejmie. Romanowski cieszy się Budapesztem. Pojawił się na uroczystej gali. W sondażu OKP trzecie miejsce zajęła Konfederacja, 13,97%, a czwarte Konfederacja Korony Polskiej 8,94%. Pod progiem uplasowały się Nowa Lewica, 4,24%, Razem, 2,75%, PSL, 2,68% oraz Polska 2050, 1,44%. Zarówno KO, jak i PiS to żarłoczne partie wodzowskie. Tu mamy przypadek partii, a więc KO, która zjadła wszystko to, co miała wokół siebie.
Obie te partie wchodzą w koalicję, aby oczyścić okolice, mówi profesor Kik. Wynik KO choć okazały, dałby jej jedynie 210 mandatów w nowym Sejmie. Aby myśleć o większości i rządzeniu, trzeba mieć 231 posłów. Partia Tuska notuje więc dobry wynik, ale oznacza to dla KO bardzo trudną sytuację. Z czego ona wynika? Polska 2050 nie ma polityków, tam są aktywiści. To jest partia przechodnia Szymona Hołowni i czterech, może pięciu nazwisk. A w Polsce tak się składało do tej pory, że partie entuzjastów rodziły się i padały, zauważa politolog. Lasek zamieścił wpis. Tak odpowiada na łączenie go ze znanym hejterem. Profesor Kik mówi, że w 2023 roku PiS wygrało wybory i nie rządzi, a w 2027 roku KO może wygrać i także może stracić władzę. Tak może się wydarzyć, zaznacza nasz rozmówca i dodaje, że taka sytuacja może być efektem czyszczenia otoczenia politycznego wokół KO. Partię Tuska może uratować dobry wynik Nowej Lewicy, ale ta formacja ma spory problem. Lewica socjalna jest w kręgu oddziaływania PiS, a jedynie lewica światopoglądowa, progresywna jest w części w kręgu oddziaływania Nowej Lewicy, mówi politolog. Dodaje, że stało się tak, ponieważ PiS latami dobrze wyczuwało nastroje społeczne w kraju.